A co powiecie na to, by wasz taras był w tym roku w stu procentach komfortowy i byście mogli korzystać z niego nawet do późnej jesieni? Poznajcie rolety Screen, a zaraz powiem Wam, dlaczego to najlepsza rzecz, jaka mogła przydarzyć się Waszemu tarasowi. Na pewno wiecie, jak to jest leżąc na leżaku, relaksując się, temperatura jest jak w piekarniku, niekiedy wieje nieprzyjemny wiatr, a do tego lata mnóstwo much czy różnych innych owadów. Nie zapomnijmy tutaj wyróżnić największych krwiopijców komarów. Przed tym wszystkim zabezpieczycie się właśnie z naszymi roletami. W sumie to można by było wymienić jeszcze kilka zalet, na przykład koniec z wiecznym zamiataniem tarasu po liściach. Roleta też blokuje przed wszelkimi zanieczyszczeniami, a za pomocą jednego przycisku pilota sterujecie całymi roletami. I zdradzę Wam jeszcze jedną moją ulubioną funkcję. Jeśli kochacie kino plenerowe, to właśnie poprzez rzutnik możecie wyświetlać ulubione filmy na roletach Screen. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, koniecznie wejdź na stronę magdalena kropka p l do zakładki Wycena produktu. Tam znajdziesz formularz, który należy wypełnić, by uzyskać konkretną wycenę pod swój wymiar. Natomiast przykładowe wyceny znajdziesz w sklepie magdalena dwadzieścia cztery kropka p l. Sprawdź również wysokiej jakości pergole, które pojawiły się w naszym sklepie.